Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dzisiaj w studiu ze mną Urszula Szoja-Cuvellier. Bardzo serdecznie witam, dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Sopranistka z Radio France w Paryżu z pomysłem zupełnie niezwykłym, chociaż wydawałoby się, że z pewnych powodów oczywistym, nagrania płyty. Płyty, która zawiera pieśni, dedykowana jest kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu. Co na tej płycie będzie? Skąd w ogóle pomysł się wziął?
Żeby opisać to w sposób dosyć prosty i krótki, zaczęło się od ekspozycji na temat kardynała Wyszyńskiego zorganizowanej przez sekretarza Polskiej Misji Katolickiej, księdza Roberta Czarnowskiego. W czasie oglądania tych pięknych zdjęć, czytania fragmentów wypowiedzi kardynała Wyszyńskiego trafiłam na fragment z zapisków więziennych, który mówi o perle. To po prostu <laughs> mną wstrząsnęło, naprawdę.
Mhm.
Głębia tego tekstu poruszyła mnie do tego stopnia, że jako sopranistka, jako muzyk, niekoniecznie zajmuję się pisaniem poezji, ale to utkwiło tak głęboko, że wróciłam do domu i zaczęłam pisać, robić notatki i z tego powstał tekst, który był zainspirowany fragmentem zapisków więziennych kardynała Wyszyńskiego. I to był właśnie początek.
Od razu wiedziała Pani, że ten tekst to będą pieśni i że być może powstanie z tego coś większego?
Z tym zamiarem pisałam to, dlatego że te teksty mają w sobie nie tylko rytm poetycki, ale ja słyszałam tam po prostu melodię i to melodie polskie.
Mhm. Mhm.
Także przypomniały mi się melodie Moniuszki, Chopina właśnie zainspirowane folklorem, zainspirowane pięknem naszej ziemi.
Mhm.
Tak bym to określił.
W zapiskach więziennych księdza prymasa jest bardzo dużo jego osobistych przemyśleń, dużo tego, co przeżywał, tak?
Tak.
Jest pewna głębia, jakby w sposób taki naturalny, ale potem głębiej trzeba sięgnąć. Czy uważa Pani, że to będzie podane w formie pieśni, dotrze, nie wiem, jakoś szerzej, inaczej do odbiorców?
Pomyślałam sobie o tym, że dzisiejsze społeczeństwo jest bardzo zabiegane, więc będzie to propozycja właśnie w formie pieśni, czyli przyjemne z pożytecznym. Przybliżenie myśli kardynała Wyszyńskiego. W tych tekstach staram się być bardzo wierna nawet jego ekspresjom i zawrzeć jak gdyby w pigułce niektóre z jego przemyśleń. Więc myślę, że to jest dobry, dobry sposób na to, żeby przybliżyć myśl kardynała Wyszyńskiego którą ze wstydem przyznaję, no, do momentu tej ekspozycji no nie za bardzo znałam.
Mhm. Teraz została przez Panią odkryta, tak? A myślę, że to jest coś, co przydarzy się wielu osobom.
Tak jest, więc mam... Tak.
Być może po teksty kardynała Wyszyńskiego sięgną we wrześniu, tak? Kiedy będzie beatyfikacja. Powiedziała Pani o tych tekstach, że one powstawały najpierw.
Tak.
Czy już od razu słyszała Pani muzykę, mówiła Pani o inspiracjach, tak, o polskiej muzyce, ale czy to się od razu układało w całość?
Powiem tak, że z tego względu, że pracuję na co dzień jako muzyk, czyli mam do czynienia z formacjami klasycznymi, te pokłady muzyczne, obcując na co dzień, prawda, obracając się w muzyce klasycznej, te pokłady zaczęły się budzić. Czytając i pisząc te teksty, zaczęła się odzywać po prostu muzyka i w ten sposób to powstawało.
Mhm. 8 pieśni.
8 pieśni, z tym, że 7 pieśni do tekstów kardynała Wyszyńskiego, a ostatnia pieśń Przyjacielowi zainspirowana tekstem świętego Jana Pawła II.
Mhm.
Tak.
Pięknie się dopełnia. Zagubiona perła to jest i tytułowy utwór na tej płycie, no właśnie tytuł.
Tak.
Dlaczego Zagubiona perła?
No, zaczęłabym od tego, że dla mnie osobiście kardynał Wyszyński jest zagubioną perłą. I on spowodował to, że w dosyć krótkim czasie, pisząc te teksty, ja zaczynam odkrywać wiele pereł w Polsce, które są jak najbardziej zainteresowane i powstaje z tego taki naszyjnik pereł.
Mhm. Mhm.
I myślę teraz, rozmawiając z panią, że również pani w tej chwili jest jedną z tych pereł na tym naszyjniku polskich osób, polskich dusz, polskich talentów.
Mhm.
Mhm. Także w szybkim czasie to jest też dowód na to, że my Polacy jesteśmy niesamowicie zdolnym narodem, który w szybkim czasie potrafi zareagować i połączyć siły i coś stworzyć.
Mhm. Kardynał Stefan Wyszyński był człowiekiem, który wiele osób inspirował, jak się okazuje, inspiruje do dzisiaj. Natomiast pytanie jest, na ile on jest współcześnie możliwy do takiego dobrego odbioru, ja myślę o młodym pokoleniu, tak?
Tak.
Bo no, ktoś powie, człowiek żył tak dawno, dla młodych ludzi to jest dawno, to jest przepaść już pokoleniowa, prawda?
Tak, oczywiście.
Teksty być może nie są już współczesne dla młodego odbiorcy, tak? A tutaj jeszcze muzyka klasyczna, chociaż ja przyznam, że pięknie brzmiąca, jak dotrzeć do tych, którzy po taką muzykę nie sięgają?
na co dzień?
Powiedziałabym tak, że ta muzyka do tych pieśni jest zainspirowana i pod dużym wpływem muzyki klasycznej. Natomiast są to stylizowane ballady, są to stylizowane pieśni, które są, tak myślę, dosyć łatwe w odbiorze.
Mhm.
A o młodych, młodych odbiorców absolutnie się nie martwię, dlatego że to są dusze bardzo wrażliwe. No i mam nadzieję, że również do nich dotrze. Jestem nawet przekonana, powiedziałabym tak. A odpowiedzi na Pani pytanie myślę, że można znaleźć właśnie w tekstach tych pieśni.
Mhm.
<laughs>
Trzeba się zasłuchać. Być może te pieśni doprowadzą kogoś do lektury całości, tak? Choćby do zapisków więziennych księdza prymasa.
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Pani skomponowała muzykę, napisała teksty
Tak. Tak.
w oparciu o teksty księdza prymasa Wyszyńskiego i Jana Pawła II, a Robert Baran zaaranżował całość, tak?
Tak. Tak jest, więc spotkanie, znaczy to jest właśnie ta nitka z tymi perłami. W Polsce spotkałam brata Tadeusza Rucińskiego, który przedstawił mi właśnie pana Roberta Barana, z którym nagrywa regularnie płyty, również panią Agnieszkę.
Mhm.
I no, po krótkiej rozmowie, a przede wszystkim po tym, jak przesłuchałam kilka nagrań, które zostały zrealizowane, powiedziałam tak, to jest ta sama wrażliwość. To jest człowiek, z którym mogę dzielić tą samą estetykę muzyczną. No a teraz trzeba się spotkać.
Mhm.
<laughs> I potwierdziło się, przy pierwszym spotkaniu potwierdziło się, że współpraca układa się bardzo, bardzo naturalnie, powiedziałabym.
Mhm. A brat Tadeusz Ruciński tutaj ma jeszcze w tej płycie, która powstanie o datę, bo czas goni, tak?
Tak.
Zaraz zapytam, ale brat Tadeusz Ruciński czyta fragmenty zapisków.
Uważam, że to było bardzo istotne, żeby zdać sobie sprawę, że te teksty, które skomponowałam, no nie było to aż tak trudne, że sam tekst oryginalny kardynała Wyszyńskiego jest właściwie poezją, którą tylko wystarczy troszeczkę włożyć w kadr rytmu muzycznego.
Mhm.
Także żeby ludzie sobie zdali sprawę, jak pięknym językiem jest język polski i jak wspaniale nim władał kardynał Wyszyński.
Mhm. Czy ta miłość do języka polskiego, taki ukłon w jego stronę, także tą płytą, to dlatego, że daleko od Polski, chociaż nie tak bardzo, ale jednak pani mieszka i żyje.
Tak. No, bardzo dobrze <laughs> pani to zauważyła. W ogóle Człowiek odkrywa, czym dalej od domu, tym odkrywa jego walory, jego piękno. I w sumie to będzie kolejna już płyta, w której staram się przekazać piękno muzyki polskiej, a tam za granicą, w Paryżu, nagrałam pieśni Chopina, Szymanowskiego i tym sposobem weszło to również do wyższej uczelni w Paryżu, gdzie teraz śpiewacy operowi szlifują swój kunszt właśnie na bazie polskich melodii, ucząc się polskiego języka, polskiej wymowy. Także jestem z tego dumna po prostu, że mogę przekazywać właśnie te perły. Nie tylko Polakom, ale właśnie Francuzom, którzy mają również wrażliwość i wielką kulturę.
Czyli te wrażliwości mogą się spotkać.
Mogą się spotkać, oczywiście, jak najbardziej. Tak, dowodem na to jest Chopin, który właśnie tam skomponował większość swojej twórczości we Francji.
No to o datę zapytam na koniec.
Tak.
Kiedy tę płytę, tę zagubioną perłę będziemy mogli wziąć do ręki?
Więc mamy nadzieję, że z końcem sierpnia. Bardzo nam zależy na tym, <laughs> żeby tą perłę podarować właśnie na beatyfikację, przed beatyfikacją kardynała Wyszyńskiego, żeby jeszcze bardziej przyciągnąć ludzi do myśli jego, do osoby.
Żeby przemawiał na różne sposoby, także pieśnią.
Oczywiście, tak.
Niezwykła płyta, tak myślę, że będzie taka w całości. Ja ją znam na razie we fragmencie, ale myślę, że będzie to prawdziwa, prawdziwa perła, zagubiona perła, płyta, która dedykowana jest księdzu prymasowi Stefanowi Wyszyńskiemu. Urszula Szoja-Cuvellier była Państwa i moim gościem. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.